Siemaneczko, rok 2024 już za nami. Enlisted w tym roku przeżyło naprawdę sporo. Od strzelania do zombie w ramach Prima Aprilis, aż do strzelania w demony w Halloween. Były dwie premiery na Steama. No powiedzcie sami, która gra może debiutować na <laughs> Steamie dwukrotnie i to w ciągu jednego roku? No Enlisted jest wyjątkową produkcją. Pojawił się oczywiście nowy content, w ramach tego contentu kilka nowych map i pukawek, ale w tym materiale nie o tym. Enlisted jako gra wciąż się rozwija. Premiera, a właściwie premiery na Steama, jakie by nie były, no sprowadziły na serwery nowych graczy. Bardzo lubię tą grę i uważam, że ma wiele do zaoferowania, by spędzać w niej naprawdę wiele godzin, ale dzisiaj porozmawiamy sobie o jej problemach. Nie będę tutaj mówił, jaki karabin czy jaki oddział powinien zostać dodany, tylko skupię się na mechanikach, które mogłyby zostać usprawnione bądź dodane. No pierwszą rzeczą, która przychodzi mi do głowy, to AI botów, które właściwie nie istnieje. Fajnie, gdyby zostało <laughs> kiedyś zaimplementowane. Nawiasem mówiąc, w tej bociej nieporadności zaczęła się już tworzyć mechanika, jak grać, by nie zabiły ich przypadkowe kule. No jest to dosyć zabawne. No. Majkrowanie na indywidualnym rozkazie, że po normalnym utrzymać pozycję formacji, żaden nie wyznaczył sobie pozycji, na przykład stojąc nad okopem, bądź na zewnątrz budynku. No. Bardzo podoba mi się sam zamysł składów i mechanik związanych z nimi, jednak nieporadność naszych żołnierzy no jest spora. No ja osobiście do tego już przywykłem, że jest jak jest, no ale wielu graczy, szczególnie tych nieużywających rozkazów indywidualnych, no może być zawiedzionych. No. Nie chcę się już nawet rozwodzić nad umiejętnościami strzeleckimi tych botów, bo myślę, że jakaś nadmierna poprawa właśnie tych umiejętności mogłaby anihilować tych słabszych graczy, a mam wrażenie, że tych słabszych graczy jest po prostu wielu, więc mogłoby się okazać, że boty byłyby po prostu zasłoną nie do przejścia, więc może zostawmy to tak jak jest. Kolejnym problemem są dezercje. Jednak nie uważam, że w tym random trybie twórcy cokolwiek będą chcieli z tym robić. Żadnych kar poza trochę mniejszą sumą expa nie ma do dzisiaj, nawet w War Thunder, więc nie spodziewałbym się ich również w Enlisted, no bo to przecież gra tego samego wydawcy. Większym problemem, który trapi tą grę, jest po prostu gra cross-platformowa, przynajmniej z punktu widzenia graczy PC potrafi rujnować gry. I już nawet nie chodzi mi o to, że występuje, bo na dobrą sprawę każdy ma prawo grać jak chce, na czym chce i prezentować poziom taki, jaki chce. Trochę ubolewam, że gracze grający na komputerach nie mogą jej wyłączyć, a ci konsolowi owszem, co jest nie do końca uczciwe i tylko potęguje problem. Rozumiem niestety, z czego się to bierze, aczkolwiek no jest to wada, której twórcy nie będą naprawiać z wielu powodów. Realia są takie, że na konsoli ciężko rywalizować, a ci konsolowcy, którzy grają właśnie z graczami PC, to ci najmniej ogarnięci, którzy nie wiedzą, <laughs> że mogą tryb cross-platformowy no po prostu wyłączyć. No. Może i są gdzieś nieźli gracze konsolowi, którzy w Enlisted odnajdywaliby się chociaż jako tako w bitwach, No ale ci na pewno już wyłączyli cross-platformę. Sprowadza się to do tego, że ci najmniej ogarnięci, nieświadomi gracze konsolowi grają z graczami PC, a ci bardziej ogarnięci konsolowcy sami ze sobą. Totalnie absurdalny system. Niby fajnie, możemy sobie pograć z kolegą, niezależnie od sprzętu, na którym gramy. Totalne minimum, które powinno zostać dodane, to żeby tych graczy na padach losowało chociaż porówno <laughs> po obu stronach, bo gdy odpala się mecz, a widzimy, że u nas bądź u przeciwnika właściwie połowa teamu ma ten charakterystyczny joystick obok niku, no to już znamy wynik, a to, co się stanie dalej, jest po prostu formalnością. Czasami bardzo dobrą grą jesteśmy w stanie taki mecz dosłownie uciągnąć niemal sami na swoich plecach. No ale nie oszukujmy się, że większość graczy nie da rady, a to, czy się to uda, zależy również od poziomu drużyny przeciwnej. Samo posiadanie myszy i klawiatury nie obliguje nas od razu do świetnej gry, no ale na pewno znacząco ją ułatwia. Niby oparcie matchmakingu o umiejętności mogłoby stworzyć balans w sposób dosyć naturalny, bo gracze konsolowi po prostu napotykaliby sufit na jakimś etapie, no jednak wydaje mi się, że ogólny impact na grę wcale nie byłby taki dobry. Taki tryb pseudo-rankingowy wprowadziłby, wydaje mi się, nieco niezdrową atmosferę liczenia statystyki i wszechobecnego tryhardu. Już nawet nie wspomnę o frustracji, która wylewałaby się na czacie podczas przegranych meczy. Jest dobrze jak jest, nie zmieniałbym tego mimo wszystkich wad, które ten system również ze sobą niesie. W wielu tytułach działa to podobnie, a hejt na to, że przecież polosowało mi słaby team, a ja gram świetnie, jest chyba częścią ekosystemu. Wystarczy wprowadzić balans graczy konsolowych i już te mecze wyglądałyby nieco lepiej. Enlisted jest po prostu dosyć trudną grą, więc różnica między graczami dobrymi a tymi słabymi potrafi być zatrważająca, bo jest wiele płaszczyzn, na których toczy się walka. To nie jest tylko strzelanie, robienie fragów gdzieś z końca mapy albo na flance, to często nie zmienia finalnie nic. Jeśli chodzi o takie pomniejsze problemy, o których warto również wspomnieć, to fakt, że wiem, że wielu graczy uważa również, że tryb kampanii, który był wcześniej w Enlisted, był dobry. W większości przypadków sprowadza się to głównie do możliwości wyboru map. Sam osobiście bym z tej opcji nie korzystał, no ale rozumiem, że niektórzy chcieliby mieć taką możliwość. Również gra na wysokich BR-ach wiele osób po prostu odpycha. I nie chodzi mi tutaj nawet o to, że na piątych BR-ach po prostu grają lepsi gracze. Często chodzi po prostu o tą masową anihilację, która tam występuje. Bo siła ognia i siła wybuchu wzrasta drastycznie. Kto grał dużo BR-y bardzo wysokie, to rozumie po prostu, co to jest siła wybuchu i jak działają rakiety, a także czołgi na wysokich BR-ach. Można pomyśleć nad balansem, jednak to nie do końca problem, bo możecie po prostu ich nie grać i to jest wasz wybór. Przy aktualnym systemie ekonomii Totalnie bez znaczenia. Nie chcę nikogo urazić, nie chcę urazić fanów piątych BR-ów, no aczkolwiek no tak to wygląda. No. W tym przypadku macie prawo wyboru, więc problem nie jest aż tak palący. No, gracze, którzy grają piąte BR-y, po prostu się na nie decydują, wiedzą, na co się godzą. Twórcy gry no, mają dostęp do statystyk. Gdyby tych graczy na piątych BR-ach zaczęło ubywać i po prostu przechodziliby na inne, to myślę, że zaczęliby się nad tym zastanawiać. No a że graczy jest tam bardzo wielu, to nie dostrzegają tego problemu albo nie chcą go dostrzegać, bo tak jest po prostu łatwiej, ciężko powiedzieć. No i tyle. Dla mnie rzeczą, którą chciałbym zobaczyć w Enlisted najbardziej i myślę, że rozwiązałaby naprawdę wiele problemów, szczególnie tych nieco bardziej doświadczonych graczy, to po prostu dodatkowy tryb gry, jakaś forma gier drużynowych w ramach na przykład klanów. Miejsce, gdzie w pełnym składzie moglibyście zagrać sobie taką gierkę na inną ekipę. Rozwiązałoby to sporo problemów, tych wymienionych wyżej, związanych z matchmakingiem albo cross-platformą, a także kilka, które trapią tą grę i są nieoczywiste. Jasne, możecie powiedzieć, że sprowadzałoby się to do tryhardów i spoceńców. I okej, te wszystkie tryhardy też skupiłyby się na grze klanowej, bo prawdziwy tryhard wie, że żeby grać lepiej, musi grać z najlepszymi. Wystarczy zaimplementować jakiś tryb rankingu i po pewnym czasie wy i wasza ekipa po prostu trafialibyście na inną ekipę o podobnych umiejętnościach. Raz by się udało wygrać, raz przegrać i też fajnie. Może jakieś symboliczne nagrody za odpowiednio częsty udział, plus jakiś ranking dla flexu, żeby te najlepsze klany mogły sobie rywalizować o miejsce w danym sezonie. Ci najlepsi gracze dzięki temu mieliby po prostu jakiś cel. No w ramach tego rotację BR-u, na którym się te gry odbywają, bo granie na top BR-ach też nie każdy lubi. Aktualnie Enlisted dla wielu graczy jest po prostu solową grą, gdzie wbijamy sobie pograć kilka randomów. No poziom współpracy jest raczej niski. Okej, on rośnie w ramach BR-u, no ale właśnie nie każdy lubi grać te top BR-y, a na top BR-ach też wcale tak kolorowo to nie wygląda. Są jakieś gry klanowe organizowane przez społeczność i to jest super, no ale takowy tryb dodany przez twórców byłby czymś nieco innym. Enlisted nie tworzy warunków, żeby budować społeczność. Dla mnie to jest problem tej gry. No bo co tak naprawdę zatrzymuje was w grach sieciowych na dłużej? No często to <laughs> są właśnie ludzie. Wyobraźcie sobie, jak ciekawe mogłyby być gry grane całą ekipą na inną ekipę, lepiej bądź gorzej zorganizowaną w zależności od tego, jaki poziom prezentujecie jako gildia albo jako klan, jako kompania. Nazwa tak naprawdę nie ma znaczenia. Problemy z graczami konsolowymi również by się rozwiązały, bo przecież wiedziałbyś, z kim do danej gry wchodzisz, a pewnego pułapu gracze na konsolach po prostu nie osiągną. Problem nierównego matchmakingu właściwie też, bo przegrane bądź wygrane prowadziłyby do grania z innymi sklejkami na podobnym poziomie, więc jeśli naprawdę denerwują was tak tryhardy i inne właśnie flexy, no to przecież prędzej czy później przestalibyście ich w ogóle widywać w ramach takiego trybu. No mecze stawałyby się ciekawsze i to niezależnie od tego, na jakim poziomie byście grali.
Poziom wyzwania byłby zależny od wyniku waszego klanu, więc wydaje mi się, że byłoby to naprawdę spoko. Starzy gracze, którzy wszystko już mają, mieliby większą motywację, by grać, bo przecież to fajna okazja, by się sprawdzić, a ci nowi mieliby mniejszą szansę trafić na totalnych wymiataczy w randomach, bo część grałaby po prostu gry klanowe. Uczestnictwo w klanach, w ogóle w grach sieciowych, często po prostu jest świetną okazją, żeby poznać innych ludzi. Ludzi, którzy grają w podobną grę jak wy, często może mają podobne zainteresowanie jak wy, bo wiem, że wielu graczy gra w Enlisted po prostu dlatego, że lubi tematykę drugowojenną i to też jest zupełnie okej. Społeczność i tak w różny sposób próbuje się jakoś organizować, żeby budować właśnie jakieś tam grupki, żeby szukać sobie kogoś do gry, no ale robią to raczej pomimo systemu gry, a nie dzięki niemu i to jest tutaj problemem. Bo jeśli chodzi o samą grę, to moim oczywiście zdaniem Enlisted już jest dobrze zrobioną grą, z dobrze zrobionym modelem strzelania, z wieloma rzeczami, które są świetnie wykonane, mapy są bardzo klimatyczne, z nie do końca dobrze zrobionym modelem jazdy, <laughs> no ale gra ma pewne ograniczenia. Pozdrawiam wszystkich motocyklistów. No ale tak, no już bez trollowania. Dajcie znać, co wy sądzicie. Chętnie się z tym skonfrontuję, bo może ja nie zauważam niektórych problemów z racji, że po prostu lubię tą grę i dobrze się w niej bawię. No wydaje mi się, że z mojej strony to już wszystko. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeśli materiał wam się po prostu podobał, bo to pomaga budować mi lepszy zasięg i docierać do większej ilości fanów związanych z Enlisted. No i mówiłem do was ja, czyli Wilk. Dzięki. No i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!